I witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Frodo z tej strony, kolejny odcinek X-Blade przed Wami. Piękny widoczek, co? Wow, co tu się dzieje? Słuchajcie, ta czarna maź różne rzeczy z nami robi tutaj. Nie wiem, o co chodzi z tym. Wylądowaliśmy gdzieś na plaży. O, mamy kolejną część złotego artefaktu. Fajnie by było zebrać wszystko. Oczywiście pierwsze co, może najpierw rozejrzę się tutaj troszeczkę. Porozwalam wszystko, co się da, bo widzę, że z tym czymś mamy zawalczyć. To coś to takiego, coś tu fruwa. Te potworki tam mało wiele nam robią. Nawet ich nie mogę wcelować. Są tak malutkie. O, mamy kolejny artefakt. Dobra. Tutaj też coś mamy. Nic tu nie można rozwalić. Nie, z tego co widzę nic. Dobra, idziemy dalej. Tu też nic. Dość spora lokacja. Jakieś ruiny na plaży.
Jeszcze z tej strony zobaczę. O, kolejny artefakt. Rubinowy tym razem. Bardzo dobrze. Zbieramy. Ładnie to wygląda, co? Jeszcze jak ktoś by miał lepszy komputer, to już w ogóle. Dobra, co my tu mamy jeszcze do rozwalenia? Może z tej strony. To? No nie, przesadzam. Jeszcze się tutaj rozejrzę. Ale z tego co widzę, to tutaj nie ma nic ciekawego do rozwalenia. A tu już byliśmy. No dobra, myślę, że to chyba wszystko. Chyba że jeszcze zobaczę tą plażę, ale nie. Mykać. Tylko mi przeszkadzają, nic więcej. O, może tutaj coś będzie? Nie, jednak nie. No dobra. To co, zawalczmy? No bo tutaj nic innego nie widzę, żeby coś można było jeszcze rozwalić. A to można w ogóle na to nacelować jakoś? No chyba nie. Chodzi o to, że te potworki, o, coraz większe widzę, wyskakują. To wyskakują centralnie z tego. Ale te słońce tutaj daje. Także tego się nie da zabić, trzeba po prostu zabijać te potwory. O, chyba się udało. Chyba się udało. Albo tak, druga faza. Druga faza i widzę, że coś lepszego tutaj wychodzi. O, dobra.
No chodź tu, chodź. Muszę się naładować. Nic tu więcej nie ma. Tutaj nawet na górę nie wejdę, nie? Fajnie to wygląda, podoba mi się. Graficznie mi się podoba, no nie wiem. Może rzeczywiście może być nudno, bo jest monotonnie. Może o to chodziło wszystkim, którzy krytykowali tą grę, że jest monotonna, bo tak naprawdę przechodzimy z lokacji do lokacji i siekamy wszystko. Ale ja to tam, wiecie. Dobra. Kolejny. Ciekawe ile będzie. Muszę się naładować, bo... Dobra. Troszkę schodzi, pomalutku, ale schodzi. Strzelać widzę nie ma sensu, bo i tak nie ginie nic. Tu nie ma nic. Ja myślę, że wszystko ładnie wyczyściliśmy. Chciałbym, żeby były statystyki stuprocentowe, chyba że po prostu widzicie tam na górze są takie statuły. Może jest jakaś możliwość, żeby się tam dostać na górę, o tam. No ale wątpię, co? Wymyślam. Nie, wymyślam, bo nawet nie mogę na to hopać. Nie. Myślę, że to się nie da. Mam nadzieję. Nie wiem. Wow, ja to uwielbiam. To jest masakra. Czekajcie, bo muszę się wycofać, bo życie tracę.
Muszę poszukać jakiegoś życia. Kurczę, bo mogę zginąć. Za mocno się rzuciłem na to. Dobra, i chyba będzie jeszcze jedna faza. Tak. O kurczę. Wow. Idą następni. Jezu, co tu się dzieje? Wow, wow, wow. Nie chcę centralnie. Strasznie mi kamera szwankuje. Tyle się dzieje na ekranie. Ale to jest świetne, słuchajcie. Udało się. To w sumie mogłem sobie zostawić i teraz, że tak powiem, zrobić tutaj porządek i porozbijać wszystko. Ale myślę, że wszystko jakoś tutaj jest wyczyszczone. No nie wiem, zaraz zobaczymy statystyki, bo tam się otworzyło przejście. To zaraz sobie zakończymy odcinek i przejdziemy i zobaczymy, jakie statystyki są. Nie, nie sądzę, żeby można było wejść gdzieś tutaj na górę już. Dobra, słuchajcie. Zobaczymy, jakie statystyki. Aż jestem ciekawy. Pyk. 100%, 100%, 100%. <laughs> Haha. Ładnie. Dobra, fajnie, udało się. Lubię, jak 100% jest. <laughs> Przechodzimy grę na 100%. Czy wiadomo, że nie, ale lepiej mieć lepsze statystyki, prawda? Dobra, słuchajcie, słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!